Haworth X osiemdziesiąt dziewięć Zody to jeden z tych modeli, które często pojawiają się w rankingach najlepszych ergonomicznych foteli na świecie. Postanowiłem sprawdzić, czy rzeczywiście warto w nie zainwestować i czy faktycznie asymetryczna regulacja odcinka lędźwiowego może być tym, czego potrzebujesz. Zapraszam. Przygotowując się do recenzji, zawsze skupiam się na znalezieniu wszystkich mocnych i słabych stron produktu. Zwłaszcza te drugie potrafią wskazać najwięcej prawdy o krześle. Dlatego w przypadku Zody muszę powiedzieć uczciwie na samym początku, że nie dostrzegam minusów w tym krześle w odniesieniu do mojej osoby. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że nie lubi siatki na oparciu, ale nie jest to wadą, jest to po prostu właściwość. Zody to także fotel z mojego top trzy, którego doradzam i ostatecznie wybieram dla osób, które nie wiedzą, na jaki model się zdecydować. Zacznijmy może od tego, co najbardziej podoba mi się w tym krześle. Wiem, że często to powtarzam i może z punktu widzenia ergonomii nie jest to tak istotne, ale nie można przejść obojętnie obok krzesła, którego konstrukcja jest nieprzeciętnie aluminiowa. Spójrzcie, cała rama, na której jest zbudowany mechanizm, siedzisko i oparcie składa się w zasadzie tylko z dwóch części. Pełne odlewy aluminium łączone w jednym miejscu. Podstawy ramion podłokietników w zasadzie są takie, że mógłbym sobie po nich skakać. Zobaczcie, jak jest zaprojektowane mocowanie. Specjalnie wyprofilowane gniazdo i przykręcana podstawa. Tak wykonane połączenie nie będzie się luzować i tym samym wydawać dźwięków. Być może dla niektórych zbyt szczegółowo omawiam takie detale, ale często pytacie, dlaczego Zody jest tak popularny i doceniany na rynku wtórnym foteli. Moim zdaniem właśnie dzięki tym detalom, które robią wielką różnicę. I zawsze wcześniej, kiedy rozmawiałem z wami na temat tego krzesła i tłumaczyłem te wszystkie szczegóły, to obiecałem sobie, że jak już raz kiedyś uruchomię kanał, to właśnie w ten sposób będę się z wami dzielić moją wiedzą, czyli pokazaniem tego, czego na pierwszy rzut oka nie widać, a co znaczy tak wiele. A teraz ciekawostka. Czy wiedziałeś, że Haworth Conforto Zody pojawia się w serialu Teoria Wielkiego Podrywu? A może ty widziałeś ten fotel w innym filmie? Daj znać w komentarzu. Przejdźmy teraz do oparcia. Jest to oparcie siatkowe, a więc mamy ramę, czyli element, na który powinieneś zwrócić szczególną uwagę przy poszukiwaniu fotela z siatką. Zauważ, że plastikowa rama po obwodzie jest szeroka i bardzo smukła. Nie posiada elementów wystających, które mogłyby uwierać. Ponadto oparcie jest wyraźnie szerokie na całej wysokości, dzięki czemu potrafi być wręcz niewyczuwalne dla pleców. Tylko w wyjątkowej sytuacji możesz mieć pecha, gdy twoje łopatki będą opierały się na krawędzi ramy. To rzeczywiście może być dla ciebie poczuciem dyskomfortu. Jednak właśnie dzięki dokładnie takiej konstrukcji ramy oparcia nie jest ona zbyt sztywna. Spójrz, jak odchylam się do tyłu i wykonuję test podnoszenia ołówka. Rama oparcia ugina się wraz ze mną, po czym wraca do swojej formy. Czyli mamy siatkę, mamy ramę, ale jest to też oparcie elastyczne. Siatka jest inna niż w takich fotelach jak Herman Miller Aeron lub Okamura Contessa. Jest to siatka materiałowa, nie jest gładka, ale przyjemna i chłodna w dotyku.
Najbardziej charakterystyczną i funkcjonalną cechą oparcia w Zody jest asymetryczna regulacja odcinka lędźwiowego. Co to znaczy? Elementem wspierającym w Zody będzie bardzo elastyczna plastikowa wkładka. Ten element możesz unosić do góry lub opuszczać na dół i tym samym wybrać dla siebie idealne miejsce wsparcia. Co ciekawe, w Zody, podobnie jak w Herman Miller Mirra, możesz wybrać niezależny docisk z osobna dla lewej i prawej strony. Możesz też przykręcić oba uchwyty jednocześnie. Zauważ, że tam, gdzie jest siatka na oparciu, jakakolwiek regulacja odcinka lędźwiowego będzie zawsze bardziej wyczuwalna dla Twoich pleców. Jest łatwiej uzyskać efekty silnego lub miejscowego wsparcia w siatce niż w grubym oparciu piankowym. Jak wspomniałem, wkładka jest elastyczna, nie ma twardych elementów. Nie obawiaj się, że będzie Cię uwierać, bo docisk Zody nie jest aż tak wyraźny. Czujesz wsparcie na większej powierzchni pleców, ale nie jest to taki miejscowy docisk. Pamiętaj, że wsparcie będzie dużo bardziej wyraźne w momencie, gdy się odchylasz, czyli gdy napierasz plecami na siatkę oparcia. Siatka co do zasady jest trwała i się nie zużywa. Na rynku wtórnym zdarza się, że materiał w miejscu właśnie wsparcia lędźwiowego potrafi być bardziej rozjaśniony względem reszty. Jest to tak zwany efekt wypłaszczenia włókien tkaniny. Dlatego jeśli kupiłeś nowy fotel, to możesz się spodziewać, że coś takiego pojawi się po kilku latach. Przyjrzymy się teraz siedzisku. Na samym początku chciałbym zwrócić uwagę na funkcję, z której korzystanie dla wszystkich nie jest jasne. Mam na myśli dźwignię do regulacji głębokości siedziska. Jej działanie zostanie też przedstawione na instrukcji wideo, które możesz znaleźć na naszym kanale. Jednak przy okazji recenzji chciałbym pokazać, jak jej właściwie używać. Regulacja głębokości siedziska to po prostu uchwyt po lewej stronie pod siedziskiem. Gdy ustalam sobie głębokość siedziska, zawsze schodzę z krzesła. Jest mi tak po prostu wygodniej. Tę dźwignię możesz po prostu chwycić i wyciągnąć pod kątem czterdziestu pięciu stopni do góry. Nie naciskaj jej, ani nie ciągnij do góry, bo nie zadziała. Zrób dokładnie tak, jak na nagraniu. W ten sposób ustalisz sobie głębokość siedziska, która jest dostępna w dużym zakresie. Ja mam metr siedemdziesiąt osiem wzrostu i wysuwam sobie siedzisko w połowie. Samo siedzisko jest dosyć sztywne i na pewno nie jest najbardziej to miękka pianka na rynku. Powiedziałbym, że jest to pianka z kategorii twardszych. Siedzisko jest dosyć szerokie, jego krawędź jest pełna, pełni piankowa, także możesz na tym fotelu siedzieć ze skrzywionymi nogami. Natomiast jeżeli szukasz krzesła o bardzo miękkim, elastycznym siedzisku, to Zody takim nie jest. I o ile dla mnie nie stanowi to problemu, o tyle spotkałem się z takimi opiniami, że dla niektórych mogłoby być bardziej miękkie w odczuciu, zwłaszcza krawędź. I jest to też ta jedna rzecz, o której chciałbym powiedzieć w kontekście jakichś uwag do Zody. Podłokietniki w Zody będą takimi książkowymi podłokietnikami cztery D, czyli regulacja wysokości, szerokości, głębokości i kąta. Regulacja dla każdej strony działa niezależnie. Żeby podnieść podłokietnik do góry, Wystarczy wcisnąć przycisk, unieść lub opuścić i zwolnić blokadę. Działa to intuicyjnie. Nakładki natomiast poruszają się bez jakichkolwiek przycisków. Wystarczy po prostu je chwycić i przestawić do wybranej pozycji. Regulacje działają dosyć ciasno i podłokietnik ustawiony w danej pozycji tak pozostaje. Aczkolwiek sama nakładka zawsze będzie troszkę luźna. Musisz się z tym pogodzić, tak po prostu jest zaprojektowany ten podłokietnik. Wykończenie gumowe lub z pianki P U nie są specjalnie miękkie. Powiedziałbym, że jest to średnia twardość podłokietników, z jakimi mam do czynienia. Teraz zajmiemy się dźwigniami, które znajdują się pod prawą stroną siedziska. Zacznijmy od rzeczy fajnych, intuicyjnych. Pierwsza to regulacja wysokości siedziska. Nie musisz się bardzo schylać, podnosisz dźwignię, ustawiasz wysokość fotela, opuszczasz dźwignię, kropka. W Zody bardzo cenię sobie przemyślaną regulację siły przechyłu. Może nie jest aż tak to istotne dla osoby, która ustawia sobie to tylko raz dla siebie, ale jeżeli Zody ma służyć w domowym biurze dla więcej niż jednej osoby, to uważam, że w tym krześle jest to jedna z lepszych regulacji, którą dostrzegam. Chwytasz korbkę i szybko kręcisz. Duży plus dla tej funkcji, bo jest naprawdę taka oczywista. Nieco więcej uwagi wymagają funkcje odchylenia do tyłu oraz pochylenia do przodu. W pierwszym kontakcie mogą wydać się one nieintuicyjne. Od samego początku musisz wiedzieć, że frontowa łopatka jest od funkcji pochylenia do przodu, zaś tylnia łopatka służy do odchylenia do tyłu. W krześle Zody, podobnie jak w krzesłach Herman Miller, nie masz możliwości zablokowania krzesło w innej pozycji niż pionowa lub z ujemnym kątem. Jeśli zastanawiasz się nad zakupem Zody, to posłuchaj tego uważnie. W tej pozycji neutralnej Zody nie jest zablokowane tak zupełnie sztywno. Jeśli spojrzysz na to krzesło z boku, to oczywiście jest zachowany kąt dziewięćdziesiąt stopni siedziska względem oparcia. Natomiast gdy usiądziesz, oparcie może odchylić się z tobą do kąta około stu dziesięciu stopni. I nie szukaj tutaj problemu z krzesłem. Ten fotel tak się zachowuje. Podobieństwo tych rozwiązań dostrzegam w innych fotelach jak Steelcase, Okamura lub Herman Miller. Dlaczego? Moim zdaniem jednym z wiodących założeń ergonomii w krzesłach jest to, aby unikać pozycji w bezruchu. Opowiem o tym więcej w osobnym materiale. Aby sprawnie korzystać z dźwigni, należy się z nimi oswoić. Natomiast co do zasady, aby odchylić się do tyłu, to po prostu pociągasz tylnią dźwignię do góry i uzyskujesz pełen zakres odchylenia. Oczywiście odpowiednio wyreguluj sobie siłę wsparcia. Żeby wrócić z kolei do pozycji neutralnej, wystarczy, że popchniesz tę dźwignię z powrotem do dołu. Funkcja ujemnego kąta działa podobnie. Pchnij frontową dźwignię do dołu i od razu poczujesz, jak oparcie wypycha cię do przodu. Możesz zablokować tę pozycję pochyloną na stałe, przesuwając tylnią dźwignię maksymalnie do góry. Żeby wrócić z powrotem do pozycji neutralnej, cofnij obie dźwignie o jeden zakres. Odchyl się i słyszysz kliknięcie. To znaczy, że jesteś już we właściwym ustawieniu. Co do korzystania z tych funkcji, podejdź do tego ze spokojem. Po prostu trzeba je popróbować i poćwiczyć, a wtedy korzystanie z nich stanie się oczywiste. Oglądając ten kanał, rozsiądź się wygodnie dzięki Brastech, dostawcy markowych foteli biurowych i mebli metalowych.
Według mnie Haworth Zody to nie jest przereklamowany fotel. Jest kompletny, bo ma pełną regulację podłokietników, ma siatkę na oparciu, ma piankowe siedzisko i bardzo solidną konstrukcję. Sprawdzony na rynku jako trwały fotel, ale czy będzie fotelem dla Ciebie? Jest duże prawdopodobieństwo, że tak, pod warunkiem, że godzisz się na nieco sztywniejsze i twardsze siedzisko. Ten fotel sprawdza się kilku milionom ludzi na całym świecie, zatem istnieje duże prawdopodobieństwo, że i dla Ciebie będzie to dobry wybór. Więcej informacji znajdziesz w linku w opisie. Możesz tam zobaczyć szczegółowe zdjęcia oraz przeczytać naszego bloga. Pytania najlepiej zadaj w komentarzu. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć.